Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak kupić bitcoin za złotówki. A więc zaczynajmy. Sposób, który Wam pokażę, będzie to kupno bitcoina za złotówki za pomocą giełdy BitBay. Ja sam korzystam bardzo często z tego sposobu, żeby kupić czy to bitcoina, czy inne kryptowaluty. A to dlatego, że jest to sposób bardzo tani, ponieważ jedyna prowizja jest to prowizja giełdy, a ta prowizja to 0,43%. W momencie, kiedy kupujemy bitcoina za złotówki na przykład kartą na innych giełdach, to będziemy musieli jeszcze zapłacić prowizję odnośnie karty, czyli będzie to około 3,5 czy 4,5%, czyli tutaj mamy najtańszą opcję. No i teraz tak, jeśli jeszcze nie macie konta na BitBay, to link znajdziecie w opisie tego odcinka. Wystarczy, że w ten link klikniecie i następnie należy się zarejestrować. Tutaj możemy kliknąć Register, czy też zarejestruj, jeśli macie po polsku. Jeśli macie po angielsku, klikamy tutaj w prawym górnym rogu, w tym oto miejscu, no i wybieramy sobie tutaj język polski z listy. I w tym momencie nasza giełda zostanie przeładowana w języku polskim. No i następnie klikamy zaloguj i logujemy się na nasze konto. Kiedy już się zalogujemy na nasze konto, będziemy mieli taki mniej więcej oto widok. Tutaj mamy nasze portfele, tutaj rynki dostępne. I aby wpłacić na BitBay złotówki i następnie kupić bitcoina, należy tutaj z menu z lewej strony wybrać portfele. No i po wybraniu portfeli mamy tutaj dostępne różne portfele. No i to, co będziemy chcieli zrobić, to kliknąć tutaj w tym oto miejscu na PLN, czyli złotówki. No i tutaj możecie mieć jeden lub dwa portfele w złotówkach dostępne. Ja mam dwa w tym momencie. No i wystarczy na jeden z tych portfeli kliknąć. Nie ma to znaczenia, czy będzie to PLN czy bank. I po kliknięciu wybieramy tutaj z listy wpłata, ponieważ chcemy wpłacić złotówki. No i tutaj mamy trzy opcje wpłaty. Jedna z nich to jest karta płatnicza. Możecie oczywiście w ten sposób wpłacić. Zaletą jest to, że złotówki pojawią się u nas na koncie praktycznie natychmiastowo. Natomiast negatywną stroną jest to, że prowizja zaczyna się od 10 zł, czyli jeśli kupujemy na przykład tylko 20 zł, wpłacamy 20 zł, żeby kupić bitcoina, to prowizja może nam zjeść połowę środków, czyli jest to sposób opłacalny, ale tylko w momencie, kiedy wpłacamy większą kwotę. Druga z dostępnych opcji to Poczta Polska, czyli tutaj za pomocą Poczty Polskiej możemy także wpłacić pieniądze na BitBay i następnie w ten sposób możemy zakupić bitcoiny. Natomiast w tym odcinku skupimy się na trzeciej opcji, a trzecia opcja to przelew bankowy. Ja z tej opcji sam korzystam najczęściej, a to dlatego, że sam przelew jest darmowy, czyli nie płacimy żadnej prowizji, czyli wysyłamy na przykład 100 zł, 100 zł dochodzi u nas na giełdę i za te 100 zł możemy kupić bitcoiny, czy też inne kryptowaluty. No i tutaj tak, wystarczy zalogować się na nasze konto w banku i tutaj mamy podane wszystkie informacje i należy się upewnić, że te informacje skopiujemy prawidłowo. Jeśli klikniemy na ten oto znaczek z prawej strony, na tą ikonkę, to w tym momencie dane pole zostanie skopiowane.
Czyli tak, należy się upewnić, trzy rzeczy są najważniejsze. Pierwsza z nich, żeby nazwa odbiorcy była właśnie taka. Czyli najpierw kopiujemy nazwę odbiorcy. Jeśli macie konto w mBanku, tak jak ja, to pierwsze pole, które należy wypełnić, to jest nazwa odbiorcy, czyli tutaj kopiujemy i następnie przechodzimy na stronę naszego banku, klikamy wyślij przelew i wklejamy nazwę odbiorcy. Drugie pole akurat u mnie w banku to jest rachunek, na który wysyłamy pieniądze. Czyli w tym momencie byśmy musieli skopiować IBAN, czyli znowu klikamy w tym miejscu, kopiujemy i wklejamy w miejscu, w którym wpisujemy dane do przelewu. I trzecia bardzo ważna rzecz, najważniejsza, którą musimy wpisać, to tytuł przelewu. Tytuł przelewu powinien być taki, jak tutaj widzicie. Czyli należy go skopiować i wkleić tytuł przelewu. Dlaczego jest to pole najważniejsze? Ponieważ tytuł przelewu każda osoba ma inny. I ten tytuł przelewu jest tak jakby połączony z waszym kontem, tak? Czyli jeśli wyślecie, mamy taki tytuł przelewu, to BitBay będzie wiedział, aha, czyli moje konto jest połączone z tym tytułem przelewu, czyli automatycznie środki zostaną zaksięgowane na moje konto. Jeśli tego tytułu przelewu nie będziecie mieli, to BitBay nie będzie wiedział, gdzie te środki zaksięgować. Czyli dlatego musicie pamiętać o tym, aby tytuł przelewu na pewno skopiować. Sprawdźcie to jeszcze 3 razy, czy tytuł przelewu skopiowaliście, ponieważ jest to ważne, aby środki, które wyślecie, zostały automatycznie przelane na wasze konto. No i oczywiście, jeśli w waszym banku możecie także wpisać adres odbiorcy, czy też na przykład SWIFT, to możecie te pola także tam wpisać. Aczkolwiek ja jak wysyłałem przelew, wpisałem tylko IBAN, nazwę odbiorcy, tytuł przelewu i adres odbiorcy, bez wpisywania SWIFT, ponieważ u mnie tego pola nie było i przelew i tak bez problemu doszedł. No i tutaj jeszcze jedna rzecz, jeśli wysyłamy przelew, to jest on zazwyczaj księgowany o godzinie 11, 14 i 17, czyli w zależności od tego, o której porze wyślecie przelew, możecie na niego oczekiwać od kilku godzin, nawet do kilkunastu godzin. Jeśli na przykład wyślecie o 18, to będziecie musieli poczekać na zaksięgowanie tego przelewu do godziny 11 następnego dnia. No i jeśli chodzi o wpłatę pieniędzy, to wygląda to tak. No i teraz pokażę Wam, jak za te pieniądze, które otrzymamy na konto, kiedy środki dojdą, to zobaczymy, tak jak u mnie mam w banku, mam na przykład 48 zł, czyli właśnie jeśli wyślecie na przykład 100 zł, to się pojawi 100 zł. No i teraz Wam pokażę, jak za te środki można kupić bitcoiny. W celu kupienia bitcoinów przechodzimy sobie tutaj na giełdę i po przejściu na giełdę kupno jest bardzo proste, a w kolejnych odcinkach przedstawię inne opcje, bardziej zaawansowane, które są dostępne na BitBay. Zacznijmy od najprostszych, czyli teraz tak, mamy, dajmy na to tak jak ja, 48 zł na giełdzie i chcemy kupić. Tutaj mamy rubrykę chcę kupić, z prawej jest chcę sprzedać. Czyli jeśli chcemy kupić bitcoiny, to tutaj u góry, po przejściu oczywiście na giełdę, tutaj u góry klikamy i wybieramy, którą chcemy walutę kupić. Po pierwsze wybieramy, za jaką walutę kupujemy, czy to za euro, za dolary, za bitcoiny, czy też na przykład za złotówki. Czyli ja w tym wypadku wybieram złotówki PLN i następnie wybieram, którą walutę kupuję, czy bitcoin, czy Ethereum.
W tym przykładzie może kupię bitcoiny, czyli klikam sobie na bitcoin. Stronka jest przeładowywana. Widzimy tutaj u góry, że jest już wybrany bitcoin. No i kiedy już tutaj mamy wybranego bitcoin PLN, to możemy wystawić naszą ofertę. Tutaj w tym miejscu możemy kupić, a tutaj sprzedać, jeśli mamy na przykład jakieś kryptowaluty. Czyli w tym momencie chcemy kupić bitcoina, czyli tutaj po pierwsze wpisujemy, po jakim kursie chcemy kupić. Kurs jest widoczny tutaj z prawej strony, czyli wystarczy ten kurs na przykład skopiować, ostatni kurs, Ctrl C, wklejamy go tutaj, możemy go oczywiście tutaj zmienić albo wpisać ręcznie. Następnie w tym miejscu możemy wpisać, jaką ilość bitcoinów chcemy kupić, albo możemy tutaj kliknąć w to oto miejsce, kup wszystko i następnie w tym miejscu możemy wpisać, o jakiej wartości bitcoiny chcemy kupić. Czyli dajmy na to, ja chciałbym kupić za 10 zł, to tutaj wpiszę 10 zł. W tym momencie tutaj na dole pojawi nam się, ile bitcoinów otrzymamy. No i jeśli wszystko się tutaj zgadza, jeśli kurs sprawdziliśmy, że jest taki, po jakim chcemy kupić, ilość bitcoinów także, wartość złotówek także, klikamy tutaj kup. No i w tym momencie BitBay przetwarza nasze zlecenie i jak widać u mnie jest sukces, oferta została dodana i ta oferta zostanie dodana w tym oto miejscu. Tak, w tym oto miejscu zostanie ona dodana, tutaj są ostatnie transakcje, a tutaj będziemy mogli zobaczyć ostatnie oferty. W moim przypadku ta oferta została automatycznie zrealizowana, ponieważ ktoś akurat sprzedawał po danej cenie i tutaj możemy kliknąć historia i zobaczymy tutaj ostatnie transakcje. Czyli jak widzimy, jest tutaj transakcja, że kupiłem po takim oto kursie taką ilość bitcoinów. No i to był właśnie najprostszy sposób na to, aby kupić bitcoiny na giełdzie BitBay. W przyszłości nakręcę filmik o tym, jak korzystać z innych typów transakcji, m.in. szybka transakcja, czy też stop market. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się kupić bitcoiny i jakie kryptowaluty Waszym zdaniem warto kupić, jakie kryptowaluty mają szansę na największy zysk w przyszłości. No i pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.